Hej, słuchajcie, parę kwestii technicznych. Tak, no tu za tło robi nowy zapach, który gdzieś tam kupiłem. Gdzie ja go kupiłem? Nie chcę tam pozycjonowania produktu robić. Chyba w Action. Chyba w Action. I to jest dosyć tanie, słuchajcie. I zapach typu silver taki. No, nie jest to zapach, który mnie zbija z nóg po prostu, ale jest fajny, fajny, w sumie nawet pasuje do mnie. Naprawdę czasami w takich sieciach można znaleźć fajne zapachy, które naprawdę komponują się z tobą jako facetem, z twoją skórą, tak dalej. A teraz sobie go nawet wącham, sobie psiknąłem. Nie, no nie jest to rewelacja jakaś tam, nie zbija z nóg, ale myślę, że ciekawa opcja. Wiecie, no z zapachami męskimi jest tak, że każdy z tych zapachów się w jakiś sposób albo pasuje do twojej osobowości, nastroju, albo nie, albo się komponuje z twoją skórą, albo nie. Ale ja lubię sobie wyszukać właśnie w sieciach tego typu, takich powiedzmy tanich sieciach, zapachy, które no, mają coś w sobie, tak? Tutaj takie jakieś motocyklową edycję w takiej stylizacji Harley'owej jakiejś, jakiś Red Attraction, Red Attention, cholera, zapomniałem, wam kiedyś pokazywałem na kanale, ale to było w sieci typu Deals i za cholerę już tego zapachu nie ma, a on bardzo fajnie się komponuje ze mną akurat. Tutaj wam poczekajcie jeszcze chwilę. Patrzcie, to jest zwykły zapach, wiecie jaki, tak? Klasyczny klasik tej takiej firmy znanej. I original, tak? Natomiast, no nie chcę reklamować, oni za dużo już tej reklamy i tak mają, ale kojarzycie ten kosmetyk. I to jest coś, co naprawdę przez parę lat ze mną nie rezonowało jakoś, nie czułem tego klimatu. Jak byłem młodym chłopakiem, to używałem tego zapachu, a teraz znowu w te lato to było to, czego ja chcę, tak? I czułem, naprawdę czułem się fajnie, pewnie, jak właśnie byłem w tym po prostu, sobie się smarowałem gdzieś tam pod pachą tym czymś, także widzicie, nie? A to jeszcze raz wącham, bo te pierwsze frakcje uleciały. Taki typowy silver, trochę płaski, bardzo tani zresztą. Chyba nie kupię go drugi raz, ale jest to jakiś krok do moich poszukiwań. No coś w sobie ma, nie? Jeżeli macie, koledzy, swoje perfumy, zapachy męskie, które sprawiają, że... Poczekajcie, odłożę telefon, nie lubię przerywać nagrania, robię to z telefonu, wam jeszcze pokażę, co tam mam na półce. No wiecie, co to jest, nie? No wiecie, no poczekajcie.
No wiecie, co to za logo jest, ale nie będziemy robić reklamy więcej niż potrzeba. I to sobie kupiłem gdzieś tam właśnie. Takie dezodoranciki po treningu. O, tak już pokazałem, dobra. Miało być bez pozycjonowania produktu, no niech mają. No ale słuchajcie, powiem wam szczerze, kupiłem to za 9,99 w jakiejś promocji w sklepie z owadami i tak dalej. I uważam to za o wiele lepszą opcję niż jakieś tam zapachy w sprayach, w puszkach aluminiowych. Jak najbardziej po prysznicu, po jakimś treningu, po powrocie z terenu, z ogniska i prysznicu lubię sobie zapodać właśnie dla mnie te zapachy sportowe. No fajnie się w tym czuję po prostu, nie? No. Ja akurat pracuję z ludźmi, no i muszę, tak powiem, być higieniczny. Co tam jeszcze fajnego? Dobra, jak już ten Adidas był, to zapach Nike'a też mi się podoba jak najbardziej i no, są takie bardziej zapachy, wiecie, nie są wody kolońskie za 450 zł w ekskluzywnej perfumerii. To są takie zapachy typowo sportowe i funkcjonalne. Ale no, mężczyzna uważam, że powinien dobrać jakiś fajny zapach do swojej skóry, do swojego ciała i się z tym po prostu swobodnie, dobrze czuć. I naprawdę, koledzy, nie ma co wydawać wiele pieniędzy, dużo pieniędzy na to. Słuchajcie, możecie kupić sobie zapach za 600 zł, pójdziecie na jakiś tam trening, tak, spocicie się, bierzecie prysznic i już w ogóle tego nie czuć. Także no po co? Po co? Po co wydawać pieniądze, nie? No. A powiem wam, że taki mój break, taki jailbreak keksualny się rozpoczął od zapachu. Dobra, jak już pokazuję wam marki, to już powiem. Jak on się nazywa? I taki zielony, straight zielony, zielony straight. Koleżanka powiedziała, że to jest zapach, który jest dosyć tani relatywnie, a na wiele kobiet po prostu działa rozpierdalająco i powiem wam, że jakiś czas spróbowałem go i rzeczywiście efekt był bardzo dobry. Także zielony straight, wszelkie formy, to jest taki leśny, drewniany zapach typu drwal, o, z lasu sosnowego. Jestem survivalowcem, mi taki zapach pasuje i powiem wam, że rzeczywiście, powiem tak inaczej. <laughs> Poznałem jedną dziewczynę tylko za to, że ona sama zaczęła za mną, ona po sklepie zaczęła chodzić Po prostu przez to, że ja tak pachniałem tym straightem zielonym. Ona powiedziała mi potem: słuchaj, chodziłam za tobą po tym sklepie tylko, żeby czuć ten zapach. Co to za zapach? A ja nie powiedziałem, co to za zapach. Także widzicie, <laughs> że emocje kobiety, zapachy, no po prostu dobre samopoczucie dla samego siebie to jest fajna rzecz. Ja nie wydaję na to dużo pieniędzy, lubię korzystać z płaskich, typowych, siłownianych, sportowych zapachów, plus jakichś takich dziwactw czasami coś fajnego znajdę, a tego Attention One Red z Action to poszukuję naprawdę, bo mi podpasował. Pozdrawiam, no i piszcie, jakie mi polecicie zapachy. Może mi coś fajnego polecicie.